Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie, Pasje, Miasto, realizowany przez Miejski Dom Kultury w Częstochowie. No, muszę się Państwu przyznać, że wybrałem się na niezłą wycieczkę, ponieważ materiał nagrywam w miejscowości Żarki. Nie Żarki letnisko, tylko Żarki, bo to są dwie zupełnie inne miejscowości, jakbyście Państwo nie wiedzieli. A dzisiejszy odcinek, dzisiejsza rozmowa będzie na pewno o malarstwie. Tak, o malarstwie, proszę Państwa. Z prawdziwą przyjemnością przedstawiam Państwu moją rozmówczynię, Marta Zygmunt. Dzień dobry, Marto.
Dzień dobry i witam wszystkich. Jest mi bardzo miło gościć u siebie w domu.
No, ja dziękuję za pyszną wodę.
<laughs> Tak,
Proszę Państwa, Martę znalazłem na Instagramie. Penetrowałem internet, zobaczyłem świetne obrazy. No i później po nitce do kłębka trafiłem, jestem, więc gramy. Zanim w ogóle o tym malarstwie twoim, bo widziałem, że wystawy i w ogóle sprzedajesz te obrazy, no można powiedzieć, po całym świecie. Częstochowianka? Nie.
Nie. Sosnowiczanka.
Sosnowiczanka, tak?
Tak.
Sosnowiec. A ta edukacja twoja plastyczna to tak jak Pan Bóg przykazał, liceum i tak dalej, i tak dalej, tak?
Tak, dokładnie Tak.
Powiedz mi, czy w twojej rodzinie byli ludzie, którzy malowali? Jesteś obciążona dziedzicznie?
Nie, nie.
Nie.
Ale chyba przy porodzie gdzieś tam ktoś tym pędzlem mnie Dokładnie i zawsze ta droga gdzieś tam na przekór radom rodziny, konsylium rodzinne, że nie, to nie jest dobry wybór, to tak szłam po linii, czyli liceum plastyczne w Dąbrowie Górniczej, później ASP Wrocław i teraz nagle jeszcze poszłam na malarstwo na Uniwersytet Częstochowski.
pacnął. Tak? Jana Długosza, czyli Częstochowę odwiedzasz.
Tak. Tak.
Czy masz w ogóle jakąś wiedzę o swoich przodkach? Mnie zawsze interesuje, co tamte pokolenia wstecz robiły. Wiesz coś, co robili, z czego mieli chleb, czym się zajmowali?
Moi dziadkowie ze strony mamy pochodzą z Małopolski. Natomiast tata pochodzi z rejonów Przasnysza, czyli za Warszawą.
Aha.
No i z tego, co ja się orientuję, no to mój dziadek odbudowywał powojenną Warszawę.
Czyli budowlaniec.
Tak.
W którym momencie podjęłaś decyzję, że... Bo to było, no, nie mówię, że w bardzo dawnych, ale w dawnych czasach ja miałem to samo, jak zajmowałem się teatrem. Synu, przecież nie będziesz miał z tego chleba, potrzebujesz mieć dobry zawód, żeby utrzymać rodzinę, a to nic takiego pewnego. No tak moi rodzice patrzyli na te zapatrywania artystyczne gdzieś moje. Oczywiście z troski, nie? W którym momencie poczułaś, że to jest twoja droga i że na pewno nią pójdziesz? Wydarzyło się coś takiego, że ta decyzja zapadła, czy?
Znaczy, może nie było czegoś spektakularnego, że coś, nie wiem, zdeterminowało mój wybór, ale jakaś taka przekora, że spróbuję, pokażę wszystkim, że tak, to jest ten słuszny, dobry mój wybór i jakby bez tej sztuki nie potrafię funkcjonować.
Mhm. Mhm. Normalnie, że musisz malować. Po prostu ktoś ci czy coś ci każe to robić.
Tak, dokładnie tak.
To jest, wiem, o co chodzi doskonale.
Znaczy, no, może w te wczesne dzieciństwo tam nie było jakichś takich pomysłów, ale pojawiła się w mojej szkole pani, która zaczęła uczyć plastyki.
Mhm. Tak. Pamiętasz nazwisko?
Tak.
To powiedz.
To była chyba w pierwszej edycji Big Brothera uczestniczka, ona później trafiła właśnie, ale zaczynała jako nauczycielka plastyki i ona nas tak właśnie podbudowała w kierunku Małgorzata Majer.
Mhm. Małgorzata Majer. Mhm.
I dzięki niej zdawałam do plastyka właśnie, do Dąbrowy Górniczej.
Do dobre. Mhm. Dostałaś się.
Tak.
Bo to nie wszyscy się dostawali, wiesz.
No gdzieś tam na tyłach listy, ale tak.
Ale się dostałaś. Ale czy to było tak, że była po drodze, nie wiem, rzeźba, grafika, czy cały czas od początku malarstwo?
Było szkło.
Szkło było. To znaczy malowanie na szkle?
Nie, nie, nie. Witraże, rzeźba w szkle.
Witraże. Mhm.
Ja zdawałam do Wrocławia na Wydział Ceramiki i Szkła i szkło artystyczne studiowałam.
Czyli z wykształcenia to jesteś ceramiczką.
Szklarką.
Szklarką, ale pięknie.
Tak, szklarką.
Robisz witraże, czy nie?
Teraz już bardzo mało, aczkolwiek no zawsze o tym myślę gdzieś tam z tyłu głowy. Nie mam pracowni pod to przygotowanej.
Mhm. Tak, bo to trzeba mieć.
Niestety to wymaga dużo miejsca, a no ja teraz przystosowałam swoją pracownię pod malowanie.
Mhm. Mhm. To jest pytanie z serii wścibskich, natomiast zadać je muszę.
Czy tobie udaje się żyć z swojego talentu, z malarstwa?
Powiem tak, przekornie to wygląda tak, że im bardziej jestem w zgodzie z tym, co robię, to tak. Jak przedtem starałam się jakby pod klienta, w cudzysłowie oczywiście, no to jakby te prace nie znajdowały takich odbiorców jak teraz, jak zaczynam robić w zgodzie ze sobą.
Mhm. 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 Jest coś takiego, że jak się bardzo, bardzo chce, to nie wychodzi, a jak się tak trochę odpuści na luzie, to nagle samo się to wszystko zaczyna układać i to nie tylko w malarstwie, ale w ogóle w sztuce jak gdyby tak jest.
Tak, tak. Dokładnie, zgadzam się. Wtedy się zaczynają zazębiać zębatki.
Tak, jakaś magia, coś się zaczyna dziać. O wystawy zapytam, no bo rozumiem, że na tym rynku wystawienniczym gdzieś funkcjonujesz.
Przez długi czas nie. Teraz znowu pojawiłam się właśnie z malarstwem. W najbliższym czasie w Poraju będzie moja wystawa już taka indywidualna.
Mhm. Mhm.
Tam zostałam zaproszona przez Anię Paterę, która pracuje w GOK-u w Poraju. W czerwcu będzie tam wystawa, a później myślę, że w kolejnych galeriach Sosnowiec, Zawiercie, Częstochowa też.
Mhm. Ja bym chciał, żebyś teraz w tej rozmowie jak gdyby troszkę siebie zareklamowała, czyli jeżeli ktoś chciałby zobaczyć, co tworzysz. No wiadomo, że żyjemy w świecie technologii cyfrowej. To gdzie można zobaczyć twoje obrazy w internecie?
Na pewno na moim profilu na Instagramie Marta Zygmunt Painting.
Mhm. Marta Zygmunt Painting, tak?
Tak.
Kochani, Marta Zygmunt Painting, zajrzyjcie.
I cały czas tworzę swoją własną stronę, tak.
Stronę, która, ale już jest, czy jeszcze nie?
Jest w powijakach i mam nadzieję, że już w przyszłym tygodniu wystartuje martazygmunt.pl.
Marta Zygmunt, razem pisane.
Tak.
martazygmunt.pl. Bardzo specyficzne nazwisko, no bo nazwisko imię, prawda?
Tak.
Ale to akurat czasem jest śmiesznie, no.
Czasem jest śmiesznie.
Bo to twoje malarstwo, nie jestem absolutnie krytykiem sztuki, więc nie będę tutaj się wymądrzał i mówił jakichś frazesów. Natomiast no, są jak gdyby dwa takie elementy. Jest ta abstrakcja gdzieś i jest takie no, troszeczkę impresjonistyczne to malarstwo. Jakbyś w ogóle mogła... Ktoś cię pyta, no dobrze, nie widząc twoich obrazów, Marta Zygmunt, to co ty malujesz? Jakie są te twoje obrazy? To co byś powiedziała?
Myślę, że to jest taka impresja kolorów, bo Moje prace to jest generalnie poszukiwanie barwy.
Mhm.
Tak, są ekspresjonistyczne, malowane są bardzo takim grubym pociągnięciem pędzla, gdzie najważniejszą rolę odgrywa kolor i światło.
Mhm. No ale też jest człowiek, nie? W tym.
Jest, miałam tą przygodę w trakcie studiów nad totalną abstrakcją, teraz to łączę.
Mhm.
Łączę abstrakcję z malarstwem takim figuratywnym, kobiecym, z portretami, z całymi sylwetkami ciała kobiecego.
Mhm. Tak.
I to jest mój najnowszy cykl właśnie tych prac.
Mhm. No ja lubię takie malarstwo. Znaczy lubię zarówno malarstwo realistyczne, jak i abstrakcyjne, ale połączenie tych dwóch daje jeszcze mi dodatkowego kopa, jak patrzę, no bo odbieram malarstwo intuicyjnie całkowicie. Patrzę i mówię albo mnie to rusza i ja bym chciał to sobie powiesić w domu na ścianie i patrząc na to się cieszyć.
No to jest normalne właśnie, tak powinno się je odbierać.
Albo mnie to wkurza i za nic w świecie bym złamanego grosza za to nie dał, bo to do mnie nie trafia, prawda? To jest takie... To jest tak, że jesteś pracoholiczką, dużo malujesz.
Ostatnio tak, praktycznie codziennie jestem w pracowni i coś będzie na sztaludze nowego.
Mhm. Aha. Jeszcze zapytam o taki temat, bo ja widzę, Państwo tego nie widzicie, no tu nie będę kamerą jeździł, bo na ścianach pełno obrazów, ale widzę, że to jest tak, że na przykład tam jest jakiś cykl, tu za nami jest jakiś cykl, że takimi cyklami, jak gdyby malujesz.
Tak, tak.
Mhm.
Pojawia się jakiś temat, pomysł, zaczynam go realizować, po jakimś czasie mnie zmęczy, znudzi, robię coś innego, później wracam i znowu maluję, bo pojawił się jakiś nowy pomysł, nowe rozwiązanie, nie wiem, zastosowanie innego formatu, innej formuły ale cały czas pomiędzy właśnie abstrakcją i abstrakcją połączoną z figuratywnym malarstwem.
Odstawiasz? Wracasz. Mhm. Mhm. Chciałbym zapytać o muzykę. Czy muzyka towarzyszy ci przy procesie twórczym, czy absolutnie w ciszy to powstaje?
Nie, nie umiem pracować w ciszy.
Czyli jest muzyka.
Jest muzyka, jestem dzieckiem rocka, więc Metallica, Guns N' Roses.
Aha, grubo. <laughs> Konkretnie.
Tak, to są właśnie te źródła mojej muzycznej zajawki.
Mhm.
Ostatnio nawet Nightwish.
Proszę. A jeżeli chodzi o kulinaria?
Kuchnia włoska.
Tak?
Tak.
Ale gotujesz, czy raczej konsumujesz?
Gotuję.
Gotujesz.
Gotuję.
Czyli poza tym, że jesteś artystką, malarką, to też jesteś panią domu, która prowadzi.
No tak, tak.
Mhm, mhm. Czy poza malarstwem jeszcze masz jakieś inne zakrętki?
Zakrętki, stare samochody.
Znaczy stare samochody, ale kolekcjonujesz, czy...
Znaczy, no to jest jakby pokłosie też z zawodu mojego męża, czyli tapicerstwo samochodowe. To auto, które stoi na podjeździe, to jest jego perełka najnowsza, czyli ta Honda CRX i meble, stare meble, które są też u mnie w domu odnowione gdzieś tam własnoręcznie, gdzieś wyłuskane na starociach, bądź dostane.
Mhm. Mhm. Własnoręcznie? Ale ty odnawiasz, czy mąż odnawia?
Ja odnawiam.
Odnawiasz meble też, proszę, no to pięknie. To masz co robić. <laughs>
Fajnie by było, gdyby doba miała trochę więcej czasu.
To dokładnie tak. No dobrze, o co bym ja jeszcze chciał ciebie zapytać? Marzy ci się taki sukces komercyjny związany z tym malarstwem? Bo ja ci powiem, dlaczego o to pytam. Bo często, gęsto jest tak, że ludzie, którzy malują i odnoszą jakiś sukces komercyjny, później już cały czas robią seryjnie jedno i to samo, żeby, no co tu dużo mówić, sprzedać, zarobić pieniądze, nie?
Jedno i to samo.
I to w pewnym momencie zabiera tą wolność tworzenia, bo robi się produkcja, nie?
Tak.
A nie...
Chciałabym móc dotrzeć z pracami swoimi, ze swoimi obrazami do szerszej jakby grupy odbiorców.
Mhm.
Niemniej jednak ta wolność twórcza jest chyba takim najważniejszym czynnikiem.
Najważniejsze, tak. No i wolność to zawsze wolność, nie? <laughs> Jesteś osobą, która sama pilnuje jak gdyby swojego marketingu, czy ktoś się tym zajmuje?
Muszę to robić sama.
Sama. Czyli jeżeli ktoś chciałby po prostu na przykład, nie wiem, kupić od ciebie obraz, to rozumiem, że przez te portale społecznościowe może się z tobą skontaktować.
Na ten moment tak, aczkolwiek może kiedyś jakiś marszand.
Będzie, który będzie tego pilnował. Ale to z marszandami to różnie bywa, znając historię sztuki, że
No. Ale kiedyś ta forma była jakby potrzebna, wydaje mi się, że nie każdy artysta potrafi być jednocześnie dobrym sprzedawcą.
tak, tak, oczywiście. Oczywiście, że tak. No ktoś kiedyś powiedział, dajcie mi dobrego marszanda, a sprzeda wszystko. Nieważne jak malujesz, żeby tylko potrafił to robić, nie? Co, no też w tym żyjemy w takim czasie konsumpcjonizmu, że dużo też chyba w tym wszystkim jest prawdy. No dobrze, czego w takim razie już tak na koniec tobie życzyć?
Wytrwałości w mojej pracy.
Wytrwałości w pracy. No i żeby ci się chciało.
Tak, dokładnie.
Żeby... A Dużo światła, tak.
Dużo światła.
No, kończy się zima, więc powoli będzie coraz widniej i będzie tego światła dużo więcej.
Dużo lepiej się maluje przy dziennym świetle, dlatego właśnie dużo światła.
Dużo światła. Czego życzyć już tak na koniec?
Sukcesu w sprzedaży obrazów.
Okej. Okej. To życzę zdrowia, bo to najważniejsze, sukcesu komercyjnego, no i żebyśmy o Marcie Zygmunt słyszeli znacznie więcej w różnych mediach społecznościowych i nie tylko.
I do zobaczenia na wystawach.
Do zobaczenia na wystawach, dobrze. Proszę Państwa, gościem moim i Państwa artysta plastyk z papierami od samego początku, czyli tak jak Pan Bóg przykazał, liceum, akademia, teraz jeszcze dodatkowe studia na Uniwersytecie Jana Długosza w Częstochowie. Ceramiczka?
Szklarka.
Szklarka, przepraszam. Szklarka, malarka, lubiąca ostrą rockową muzykę, kuchnię włoską, no i w ogóle bardzo przemiła, sympatyczna babeczka Marta Zygmunt. Bardzo dziękuję za rozmowę i do tej kamery machamy.
Ja również.
Trzymajcie się, ludziska, pozdrawiamy Was. Pa, pa!